Co to, moi drodzy, się wyrabia w Legii Warszawa? Z jednej strony media, dziennikarze, eksperci krzyczą wręcz na alarm, że sytuacja finansowa warszawskiego klubu jest katastrofalna, że po prostu bankructwo to już w Warszawie widać, już jest za rogiem, już za chwilę Legia będzie konać. Nie ma pieniędzy, nie ma pensji na czas, wygląda to wszystko bardzo źle. Jeżeli nie uda się awansować do fazy któregoś z grupowej, znaczy ligowej, któregoś z europejskich pucharów, no to będzie po prostu tragedia, kaplica, mogiła i wszystko co najgorsze. A z drugiej strony Legia odpala bombę i okazuje się, że do stolicy ma zawitać nowy napastnik. I to nie byle jaki napastnik, bo napastnik za naprawdę grube pieniądze i pobicie rekordu nie tylko klubowego, ale i całej ekstraklasy wisi w powietrzu. Ja dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak w ostatnich latach w Warszawie wydawano miliony euro. Na jakich piłkarzy, na jakie pensje ci piłkarze mogli liczyć, no i jak wygląda po prostu to gospodarowanie pieniędzmi właśnie w Legii. A momentami wygląda bardzo źle. A skoro już jesteśmy przy pieniądzach, to słuchajcie, przypominam, że sponsorem kanału jest firma Betters, która ma dla Was bardzo fajną ofertę, 125 zł w gotówce plus, uwaga, zwróćcie szczególną uwagę na to, jak wysoki freebet, bo freebet aż w wysokości 35 zł. I słuchajcie, nie musicie tam wpisywać żadnych tajnych kodów, tylko po prostu rejestrujecie się z linków, które macie w opisie do filmu oraz w komentarzu pod filmem. To wszystko ode mnie, teraz już możemy się przenieść do Warszawy.
W ostatnich latach w Legii tych transferów, które należy uznać za słabe bądź przeciętne, jest strasznie dużo. Dużo za dużo. Jak człowiek przypomina sobie te okienka i tych piłkarzy, te twarze, to czasami aż się łapie za głowę. Byli w Warszawie przez chwilę, nic nie grali, albo jak grali, to wkurzali kibiców i po chwili ich już nie było. A przecież nie grali za drobne. Utrzymanie każdego z nich kosztowało i to czasami gigantyczne jak na polskie warunki pieniądze. Jednym z absolutnie najgorszych według mnie okienek w prawie 110-letniej historii klubu jest letnie okienko przed sezonem 2021-2022. Pamiętacie? Jak nie pamiętacie, to pozwólcie, że przypomnę wam te nazwiska. Kastrati, Haratin, Rose, Czelaka, Ribeiro, Abu Hanna, Josue, Emreli, Johansson i Nawrocki. Gigantyczna rewolucja. I ilu z nich okazało się autentycznymi wzmocnieniami Legii? Wiadomo, Josue i Nawrocki. Zresztą Legia wykupiła później polskiego obrońcę za 1 200 000 euro, a potem sprzedała do Celticu za 5 milionów euro. I tylko szkoda, że ta kariera Majka mocno wyhamowała. Natomiast portugalski król środka pola o niełatwym charakterze był pozyskany za darmo i w Legii mógł liczyć na naprawdę wysoką pensję, ale według mnie Josue był warty każdej tej złotówki.
Zresztą udowadniał to na boisku. Za całkiem udany transfer można by też uznać Yuriego Ribeiro. Nie jakaś wielka gwiazda, ale taki solidniak, sympatyczny piłkarz, który wydaje mi się, że mógł jeszcze w Legii zostać. Trochę szkoda, że go nie ma. Zresztą nadal gra na niezłym poziomie. Obecnie jest zawodnikiem drugoligowego Blackburn. Jakieś tam przebłyski miewał Lindsay Rose, ale to pamięta się go głównie za bramki w Pucharze Polski. Natomiast reszta tamtej wesołej gromadki to do zapomnienia. Przecież za takiego Kastratiego zapłacono aż 1 300 000 euro, a z bonusami to podobno zwiększało się nawet do 1 400 000. To był wówczas drugi najdroższy transfer po Sliszu w historii klubu. Do tego reprezentant Kosowa miał inkasować miesięcznie 30 tysięcy euro, czyli według obecnego przelicznika coś w okolicach 128 tysięcy złotych miesięcznie. A w Legii posiedział rok, czyli grubo ponad 1 000 000 złotych na koncie wylądował. I co Kastrati dał w zamian Legii? Jeden przebłysk, zwycięski gol ze Spartakiem, ale nie powiecie mi, że za tego gola warto było aż tyle płacić. Obecnie Kastrati jest bezrobotny po tym, jak rozstał się z nim węgierski Fehervar. Następny, Haratin, który nie dość, że miał kosztować aż 900 tysięcy euro, do tego pobierać niezłą pensję, to jeszcze kompletnie nic Legii swoją grą nie dał. W ogóle pamiętacie jakiś mecz Haratina? W Warszawie był od września 2021 roku do lutego 2024 roku. Przez ten czas wystąpił w zaledwie 25 spotkaniach. Pewnie wielu kibiców w ogóle zapomniało, że ktoś taki w warszawskiej drużynie się znajduje. A Legia próbowała go wypchnąć z klubu na różne sposoby i nic. No bo kto by mu zaoferował tak dobre pieniądze za tak mało grania? Abu Hanna, który słabo wyglądał nawet w Lechii Gdańsk i zleciał z nią z Ekstraklasy. Johansson, który miał wymiatać na tej prawej stronie obrony, a on był po prostu bardzo przeciętny. Emreli, który miał być gwiazdą, ale szybciutko się spakował i już go w Warszawie nie było. Akurat on dzisiaj nieźle sobie radzi na boiskach drugiej Bundesligi, gdzieś się w końcu odnalazł. No to ile milionów złotych poszło na utrzymanie tych piłkarzy? Szczególnie, że Legia później już tych milionów nie odzyskała, bo oni z klubu odchodzili za darmo. Okienkiem, które cały czas przecież odbija się Legii finansową czkawką, jest to legendarne już okienko sprzed roku, przed sezonem 2024-2025. To przecież wtedy do klubu zawitali Alfarela, Chodyna, Barcia, Gonsalves, Vinagre czy legendarny już chociażby Jean-Pierre Nsame. Czy napastnik z Kamerunu to jeden z najbardziej nietrafionych transferów, a zarazem najbardziej przepłaconych piłkarzy w historii Legii? Zdecydowanie tak. O JP będzie się mówić latami. Nawet wtedy, gdy już go w Warszawie dawno nie będzie. Ten cały jego transfer z Como to majstersztyk, ale brawa należą się Włochom, a nie działaczom Legii. Włosi szybko zauważyli, że ten Nsame to już chyba najlepszy moment w karierze ma za sobą i postanowili się go pozbyć. No i wtedy trafiła się Legia, która dała się nabrać. Samo to, że ktoś zgodził się na to, żeby to wypożyczenie zamieniło się w transfer definitywny, po tym jak Legia ugra z Nsame w składzie przynajmniej punkt, Brzmi tak absurdalnie. Do tego pensja Kameruńczyka, która według przeglądu sportowego rocznie ma nawet wynosić ponad 3 miliony złotych. To jest chyba najlepiej opłacany oldboy w Europie, a może i na całym świecie. Nic dziwnego, że w Warszawie robią co mogą, żeby się go pozbyć, a on nie chce. Bo przecież jak teraz rozwiąże się z nim kontrakt, to trzeba będzie mu wypłacić odszkodowanie, które pewnie też do najmniejszych nie będzie należeć. Masakra. Hej, widzu, a czy ty już wiesz, że Betters to jest ten bookmacher, który zawsze daje plus 10% do depozytu? Zarówno dla nowych graczy, jak i tych, którzy już mają konta. Sprawdź. Do tego dorzućmy prawie 5 milionów euro zainwestowane w transfery Alfareli, Winagra i Szkurina. Sporo, prawda? Czy ta kasa ma szansę się w ogóle zwrócić? Wydaje mi się, że tak. Każdy z tych piłkarzy jest wciąż w dobrym wieku, do tego każdy z nich powinien sporo grać, łapać minuty i zapewne robić jakieś liczby. Nadal uważam, że Alfarela potrafi grać w piłkę na odpowiednim poziomie i on od Guala nie jest słabszy. W Legii cały czas nie został tak naprawdę wykorzystany. Ponad milion euro wydany na Szkurina to na pewno sporo, może nawet trochę za dużo. Ale nadal przy dobrym sezonie z wieloma bramkami transfer Białorusina może się Legii zwrócić. No a teraz Legia dorzuca jeszcze do pieca. W Warszawie ma się zameldować napastnik Watfordu Mileta Rajovic i tym samym ma zostać pobity rekord transferowy nie tylko Legii, ale i całej Ekstraklasy. Bariera 3 milionów euro ma w końcu w naszej pięknej piłce pęknąć. Nawet jeśli Legia rozbije to na 1000 rat, a pewnie tak będzie, do tego rosły Duńczyk dostanie zapewne jedną z najwyższych, a może nawet najwyższą pensję w zespole. Czy to się Legii na dłuższą metę opłaci?
Mileta Rajovic, tak ma się nazywać nowa, wysoka, bardzo wysoka, bo prawie dwumetrowa dziewiątka Legii Warszawa. Swoją drogą bardzo droga dziewiątka Legii Warszawa. Rekordowo droga. I teraz tak, będę z wami szczery, zresztą tak jak za każdym razem, moi drodzy widzowie kanału Lipiński Piłka na Luzie, jestem z wami szczery. Czy ja się jaram tym transferem? Powiem wam tak, z perspektywy kibica, no to oczywiście, że się jaram. Pokażcie mi kibica, który nie jara się transferem nowego napastnika do swojego klubu, tak? Za każdym razem, jak przychodzi jakiś nowy snajper, nowy bombardier, goleador, no to wszyscy po prostu kibice żyją tym. I ja też nie ukrywam, że żyję tym transferem Rajovicia, no bo też ta dziewiątka Legii się przyda, co było chociażby widać w meczu z ostatnim z Aktobe, tak? Gdzie te sytuacje, było sporo tych sytuacji i ta zaliczka powinna być zdecydowanie wyższa niż 1-0, ale jeżeli już od razu na wstępie mogę powiedzieć, że trener Iordanescu mi podpadł. Czym mi podpadł? Ano tym, że ja liczyłem na to, że on od początku wyjdzie po prostu Szkurinem na dziewiątce, a on wyszedł Gualem.
Ja nie wiem, czy ci wszyscy trenerzy po prostu muszą się sparzyć i muszą zobaczyć, że Gual to nie jest dziewiątka klasyczna, żeby go tam nie wystawiać, żeby nie męczyć kibiców, naprawdę, trenerze Iordanescu, błagam. Dobra, wracamy właśnie do klasycznej dziewiątki, czyli wracamy do Rajovicia. To jest kawał chłopa. To jest takie, powiedziałbym, połączenie trochę Thomasa Pekharta z Blażem Kramerem. Gość, który po prostu cały czas gdzieś tam się kręci w polu karnym, to jest klasyczny lis pola karnego. Gość, taki target man, którego musicie po prostu czasami nabić piłką. On ma właśnie znaleźć się w tym odpowiednim momencie, dołożyć tą nogę w odpowiednim momencie, skierować piłkę, czy to głową, czy czymkolwiek, jakąkolwiek częścią ciała oprócz ręką, piłkę do siatki. To jest właśnie taki gość. I wydaje mi się, że Legia takiego gościa właśnie potrzebuje. Czy jest to gość warty 3 miliony euro? Czy to jest gość, za którego zapłaciłbym 3 miliony euro? No nie do końca, nie ukrywam, bo wydaje mi się, że Legia w tym momencie potrzebuje kilku piłkarzy, nie tylko napastnika. I na przykład za te 3 miliony euro to powiedziałbym, że można by tak podzielić na pół i na przykład ściągnąć kogoś do środka pola, bo mi też brakuje takiego klasycznego rozgrywającego w Legii. Ja cały czas odczuwam ten brak Josue w drużynie i wydaje mi się, że kogoś takiego właśnie potrzeba, bo jeżeli patrzy się, tak jak mówię, w meczu z Aktobe patrzy się na ten środek pola Legii, czyli Elitim, Kapustka, Augustyniak, no to momentami ten środek pola był strasznie niemrawy, strasznie przeciętny. Tu potrzeba jakiejś jakości. Wiadomo, wróci Gonçalves, o Jedele już nie ma co liczyć, ale ja chciałbym tu cały czas widzieć jakiegoś takiego naprawdę dobrego, ofensywnego pomocnika. No bo jeżeli ściągamy dziewiątkę za 3 miliony euro, to też fajnie by było, gdyby ktoś mu te piłki na nos kierował, tak? A na razie, no na razie w tym środku pola ciężko mi takiego prawdziwego reżysera gry zauważyć, zobaczyć. I tak jak mówię, 3 miliony euro, no to jest naprawdę gigantyczna kwota. Ja sam jestem w szoku i zastanawiam się, jak oni tam to liczą, jak oni wyciągają te pieniądze do budżetu transferowego, skąd oni je biorą, ci nasi czarodzieje, działacze Legii Warszawa. Mam tylko nadzieję, że to nie odbije się po prostu czkawką i że za chwilę, za okienko albo dwa okienka nie będzie naprawdę źle, jeżeli załóżmy Legia w tym sezonie nie awansuje do fazy ligowej Europejskiego Pucharu, jeżeli Legia znowu będzie strasznie przeciętna w Ekstraklasie. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Mam nadzieję, że właśnie Mileta Rajovic okaże się strzałem w dziesiątkę i okaże się, że ten chłop te 3 miliony euro to w ciągu tego sezonu zwróci. Przypominam, że działacze Legii twierdzą, że on jest cały czas w bardzo dobrym wieku, no bo to jest chłopak 25-letni, więc on jeszcze ma czas, żeby po prostu te 3 miliony euro w Legii spłacić, że po takim dobrym sezonie, bardzo dobrym, albo po dwóch bardzo dobrych sezonach, to ta jego wartość faktycznie może wzrosnąć i faktycznie on jeszcze może pójść na podbój jakiejś niezłej ligi za jakieś niezłe pieniądze.
Ale oczywiście, słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie ja jestem trochę zaskoczony, że wielu dziennikarzy, wielu ekspertów od razu traktuje Rajovicia jako takiego z góry przeciętniaka i z góry przegranego. To jest gość, który strzelał bramki w Championship. Okej, może nie strzelał ich nie wiadomo ile, może Watford się na nim trochę przejechał i stwierdzili, że on mimo wszystko nie pasuje do drużyny, no ale nadal to jest Championship. Większość napastników Ekstraklasy chciałoby być zakontraktowanych w Championship. Chciałoby tam biegać po tych boiskach drugiej ligi angielskiej, więc na przykład to, że ktoś nie do końca poradził sobie w Championship, nie uważam za jakiś duży minus, a samo to, że poznał smak tej rywalizacji na angielskim poziomie, a ta rywalizacja na poziomie Championship jest naprawdę, naprawdę ostra, no to chyba to jest akurat według mnie atut. To, że ostatnio był wypożyczony do Brøndby i też nie wiadomo, miał tam bardzo dobre wejście, a później było już coraz gorzej, no też Brøndby Kopenhaga jest to, Liga Duńska jest też na jakimś poziomie, więc ja też nadal nie uważam, żeby to był jakiś gigantyczny minus. Ja życzę Rajoviciowi, żeby się okazał takim drugim Prijoviciem Michała Żewłakowa, bo pamiętam, jak Prijović był wyciągnięty z drugiej ligi tureckiej i była masa kpiących artykułów, między innymi na jednym bardzo popularnym serwisie słynącym z takich kpiących artykułów, gdzie po prostu Prijović nie zdążył kopnąć piłki, a wszyscy już go wyśmiali, wszyscy już uznali, że to jest ogórek. A później dobrze pamiętamy, jak Prijović prezentował się w barwach Legii i tego życzę właśnie Duńczykowi, żeby prezentował się równie dobrze albo nawet lepiej. A to podobno, moi drodzy, jeszcze nie koniec wzmocnień w tym okienku w Legii Warszawa. Podobno kolejne pieniądze mają być wydane i sam jestem ciekaw, co tu się jeszcze wydarzy. Możecie być pewni, że ja będę oczywiście nadawał, jeżeli nadawał, nagrywał, gadał o tym, co się wydarzy w Legii, jeżeli wydarzy się coś ciekawego, a wydaje mi się, że ten sezon może być bardzo ciekawy. Ogółem ten sezon Ekstraklasy może być bardzo ciekawy. Rekordy bite, czy to Korona, czy to Widzew, czy to właśnie Legia. No naprawdę się dzieje, to zbrojenie w różnych częściach Polski trwa i jest bardzo, bardzo, wygląda to ciekawie. A ja już kończę, słuchajcie, bo muszę się zmywać, bo jestem umówiony do kina, lecę na Supermana Jamesa Gunna i mam nadzieję, że film będzie bardzo fajny i mam nadzieję, że Legia w sezonie 2025-2026 z nową dziewiątką będzie bardzo fajna i później działacze Legii nie będą potrzebowali Supermana, żeby te wszystkie dziury budżetowe załatać. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, polecam kanał Lipiński Piłka na Luzie. Pa!